Zawody potraktowaliśmy typowo jako solidny trening w warunkach, nazwijmy to, rzeczywistej walki meczowej, tak? Czyli solidny trening z solidnym przeciwnikiem. Chłopaki byli po raz pierwszy na boisku po, po długiej przerwie, było to na pewno widoczne. Celem tego meczu było przede wszystkim wybieganie, tak? Wystawiłem praktycznie dwie jedenastki. Chłopaki wybiegali ten mecz i generalnie pozytywnie. Wynik jest nieistotny.
Od kiedy e, trenujecie i jak wyglądają przygotowania?
Przygotowania rozpoczęliśmy dziesiątego stycznia, trenujemy cztery razy w tygodniu, dwa razy sala, dwa razy teren. W planach jeszcze jest siedem meczów sparingowych. No myślę, że z czasem zacznie się kształtować ta pierwsza jedenastka.
Jeśli chodzi o wzmocnienia, mamy już nowych zawodników L T P Lubanie?
Na dzień dzisiejszy doszło dwóch młodzieżowców, wychowanków L T P. Trzeci trenuje, nie wiadomo, czy będzie grał jeszcze. Po prostu jest nieznana jego sytuacja. Grał na jesień w innym klubie. Z zewnątrz prowadzimy rozmowy, tak? Niektórzy zawodnicy od razu dziękują, niektórzy po kilkudniowym namyśle dziękują, a są też tacy, którzy warunki, które proponują, są nie do przyjęcia przez L T P.